No hejka, witam na moim kanale na Kodzie Tarota w miesiącu styczniu. Em, witam wszystkie koziorożce po świątecznym obżarstwie, po świątecznej przerwie. Zaglądamy, słuchajcie, w nowy rok, bo wiecie, święta się kończą, ale tarot się nie kończy. Tarot się nie kończy, tarot się tylko zapętla w czasie. No więc robimy sobie, um, zaglądamy po prostu w energię, tak, w energię miesiąca dla um, zodiaku tego miesiąca, dla królujących w tym miesiącu koziorożców. Pozdrawiam Was. No i zaczynamy. Spoglądamy w karty, kto myśli o Was, co myśli o Was. Uczucia, Wasze nastawienie. Już mamy energię ogólną. Kotki, musicie troszeczkę zejść z planu. Energia ogólna koziorożca na styczeń. Wasza energia. Co koziorożec myśli względem swojej osoby? Co w ogóle myśli w styczniu? Zobaczymy, co tu nam wyskoczy, co tu się przedstawi. Dzięki. Dalej. Ojejku, dobra, dobra, dobra. A co w serduchu? Okej. I co w zamierzeniach? Dziękuję. Tak to na razie sobie zostawmy. E, I wasza osoba. Jejku, dobra. One, two. Co w serduchu waszej osoby i co w zamierzeniach tej waszej osoby? Nie, nie, nie. Nie. Proszę mi tutaj... Dziękuję. Okay. U spodu kochankowie. Wow. Kochankowie. Najpierw jest wielka nadzieja. Po wielkich zmianach, po wielkich zmianach, poczekajcie, bo jestem po prostu w transie, więc muszę to powiedzieć, bo zobaczyłam po wielkich zmianach tutaj, które się prze, prze, przetoczyły przed styczniem, jest wielka nadzieja przy mężczyźnie sprawczym, przy sprawczej sile. Albo to jest jakiś mężczyzna, który działa, albo to jest po prostu energia któregoś z was. I przy tym jest wielka nadzieja i przy tym, przy tej sprawczej energii męskiej, słuchajcie, jest wybór drogi życiowej, dro- wybór drogi miłosnej e, i po prostu osoba z przeznaczenia. Okej? Dobra. I co w styczniu? Po tym wyborze drogi życiowej, po osobie z przeznaczenia. Dopytajmy. Dlaczego tak?
Pojawia mi się tutaj, słuchajcie, trochę znaków zodiaku, więc o tym też wspomnę, bo nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała. A trochę się tych znaków pojawia, kompatybilnych z wami, wbrew pozorom. Ok, poproszę jeszcze. Dziękuję. Oj. I jeszcze poproszę o jedną kartę. Hmm. Jeszcze poproszę o jedną kartę. Dziękuję. Okay. Coś takiego. No i już mówię koziorożce <clears throat> o tej waszej osobie. Tak jak mówię, przed grudniem wielkie zmiany w uczuciach. Przetacza się po prostu masa, masa sytuacji, masa myśli, masa zdarzeń. I pojawia się wielka nadzieja przy sprawczym, ognistym mężczyźnie. Albo energii, która wiecie, która jest bardzo działająca. I przy tej energii tej osoby bardzo sprawczej pojawia się wybór drogi życiowej, osoba z przeznaczenia, taka osoba przeznaczeniowa. No i słuchajcie, koziorożce, co tu się dzieje? Ta wasza osoba w energii ogólnej jest jakiej? W energii symbolizującej was, czyli koziorożca, albo ona cała jest zatopiona w waszej energii, myśląca o was, o koziorożcu, ale niestety jest to też karta uzależnień, współuzależnień, kuszenia. Jedno z dwojga. Wybierzcie, co do was bardziej pasuje. Postaci znaków zodiaku, które się pojawiają w tym czytaniu. Pojawia się bliźniak. Wiecie, mówi się, że bliźniak z koziorożcem jak kwiatek do kożucha, co nie jest prawdą. Absolutnie nie jest to prawda. Te znaki są bardzo ze sobą kompatybilne. I, i takich par jest bardzo dużo i to działa. Więc nie dajcie sobie wmówić. I tak, jest tu, jest tu obok bliźniak, ale jest też zodiakalna panna. Panna z koziorożcem też jest, to jest dobre połączenie, bo to jest połączenie ziemskie. Jesteście spod jednej, jednego żywiołu. A poza tym y, kardynalne ze zmiennymi bardzo dobrze działają. No i okej. I teraz tak, wasza osoba w głowie. Hm. W głowie to ona um, przed grudniem uciekała od problemów. Uciekała od problemów, oddalała się od nich. W głowie tych problemów było dużo związanych chyba z wami. Ona od nich ucieka. Ale co do czego ją to doprowadza w grudniu, że ona nie potrafi rozwiązać problemu. Jest sytuacja, w której ona po prostu ma w sobie, ta osoba wasza, masę myśli takich bolących, takich trudnych. I ona próbowała od nich odchodzić, ale to odejście się nie udało. Ona w grudniu, ta wasza osoba, o której myślicie, koziorożce, ona w grudniu jest obolała intelektualnie. Ona w głowie nie potrafi znaleźć rozwiązania. Boli ją myślenie o was, boli ją myślenie o tej znajomości.
Ha, dalej, co w sercu? W sercu ta osoba, ta osoba jest bardzo uduchowiona. Albo myśli o was jako o osobie bardzo uduchowionej. Albo to wy jesteście w jej sercu w takiej postaci, albo to ona się taka staje. Ponieważ przed grudniem w serduchu jest dobicie, jest dziesiątka mieczy. I to jest karta mówiąca o wielkim cierpieniu, o poczuciu zakończenia. To jest koniec. Ta relacja mnie do tego stopnia zabolała, że, że niszczy. I ta osoba przed grudniem czuje się na płaszczyźnie sercowej zniszczona. Jakby nie ma, wiecie, jakby to jest koniec. Nic więcej już nie może się z takiego stać, co mnie bardziej zrani. Ale to przynosi, to cierpienie. Wiecie, tak jak to wiecie, to przysłowie cierpienie nas uszlachetnia. No, różnie jest ono interpretowane i tak dalej. Każdy ma swoją opinię, ale nie można odmówić tego w tym rozkładzie, że przy tym cierpieniu, które ta osoba przeżyła związane z wami, ona w grudniu dzięki temu cierpieniu, poprzez to cierpienie wchodzi na taki szczebel uduchowienia, patrzenia tak naprawdę przez pryzmat już, bo wcześniej, tak jak mówię, przed grudniem była miłość, są kochankowie, ale ona już patrzy nawet nie przez pryzmat miłości, ona patrzy w sercu na, na was przez pryzmat duchowości. Widzi, widzi głębiej, odczytuje tą relację na wyższym poziomie niż, nie wiem, pociągu seksualnego, niż wzajemnego dawania i brania. To już jest wyższy poziom uduchowienia, patrzenia głębiej. I przy tym, i przy tej mądrości, przy tym uduchowieniu, które jest w sercu tej osoby, jest, jest właśnie diabeł, czyli jest albo koziorożec, wy jako wy, jako wasza czysta energia, w której ta osoba się zagłębia, albo jest kuszenie i wielka jakaś słabość. Tak to zostawię. Wy będziecie wiedzieć, kto ma wiedzieć, to będzie wiedział, o co chodzi. No i teraz tak. Czy ta osoba zadziała? Hmm, zaraz zobaczę was. I wtedy będę wiedziała, która energia jest mocniejsza, jeśli chodzi o działanie. Ale w tym rozkładzie u tej waszej osoby, ta osoba raczej będzie patrzyła w głąb siebie. Będzie szukała odpowiedzi, czy zadziałać w głębi siebie. Ale to jest na, na razie w grudniu, ta, przepraszam, w styczniu ta osoba wchodzi w siebie. W styczniu ta osoba wchodzi w siebie. Szuka odpowiedzi w sobie, czy zadziałać, czy w ogóle coś zrobić. Tu nie ma działania jako takiego. Tu jest przy tej wielkiej mądrości, przy tych wielkich trudnościach na płaszczyźnie intelektualnej, ona po prostu uznaje, że nie, ja muszę poszukać odpowiedzi w sobie. I teraz koziorożce, no wy. Mhm. Ojej.
Dobrze, do... Ojejku, tu są same takie energie bardzo młode u was. Jak, jak nie koziorożec, wiecie, koziorożcom jest przypisywana energia, e, nawet jak, jak koziorożec jest dzieckiem, to się mówi stary maleńki. Wam jest od, od dzieciństwa przypisywana energia taka dojrzała, stateczna. Tak jak się mówi, że koziorożec jest nawet jako dziecko <laughs> mały dorosły. E, A tutaj się pojawia bardzo dużo świeżych, młodych energii u was, wiecie? O, znowu kochankowie. Znowu kochankowie mi się objawiają. Znowu mi się pojawia panna zodiakalna. Czyli dwa razy bliźniak, dwa razy, dwa razy mi się pokazuje bliźniak i dwa razy mi się pokazuje panna zodiakalna. Patrzcie, jak lecą karty. No dobra. Okej. Okej. Ja cię. No dobra, no i co? Koziorożce, wy w jak, tak jak mówię, wy, wy, wy jesteście w energiach zawsze mocno statecznych, dojrzałych, a tutaj w styczniu, tak jakby koziorożec powiedział, nie wiem, <laughs> dosłownie, nowy rok, nowy ja, wiecie, nowy rok, nowy ja. I co w głowie? Bardzo młoda energia ucznia. Ta relacja was uczy, pokazuje wam coś nowego, ale też pokazuje jakieś wyjście z problemu. W styczniu znajdujecie w głowie jakieś wyjście, bo tak jak mówię, wasza osoba przed styczniem ucieka, odchodzi od problemu związanego z wami. A to ją doprowadza tylko do jeszcze większego problemu w głowie w styczniu. A wy macie z tą swoją osobą problem przed, przed styczniem. Nie potraficie też rozwiązać sytuacji, nie potraficie się porozumiewać z tą osobą, ale już w styczniu <laughs> wy znajdujecie wyjście. Wasza osoba nadal nie, a wy znajdujecie wyjście. To zrobię tak i tak, to zadziałam tak i tak, to mnie nauczyło tego i tego. Ja, koziorożec, wychodzę z jakimś nawet lekkim planem w stosunku do tej osoby, bo ja się nauczyłem, ja wyciągnąłem wnioski. I to jest taka młoda energia. Okej, nowy rok, nowy ja, dosłownie nowy rok, nowy plan. Dalej. Aha, Boże, na, nawet jeśli chodzi o serce, wiecie co, wy jakby um, spuszczacie balast. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dosłownie. Przychodzi pierwszego stycznia i koziorożec mówi nie, koniec. Koniec z przejmowaniem się, koniec z jakimiś analizą tych głębokich uczuć, które ja mam.
chełpieniem się tym tak wewnętrznie, że ja takich, takich uczuć doznaję. Nie, nawet na płaszczyźnie serca jak gdyby następuje u was gradacja tych uczuć. To znaczy tak, przed styczniem miałem bardzo głęboko osadzone uczucia do mojej osoby jako koziorożec. Tak jak mówię, mm, pozwoliłem tym uczuciom się bardzo rozwinąć, ale już w styczniu? Nie, spokojnie. Odsuwam się. Spróbuję dosłownie poflirtować. Dosłownie, zgradacja uczuć. Od dziesiątki, która była przed styczniem, do jedynki. W tym, w tym miesiącu nie. Koniec z wyznaniami uczuć, takim wewnętrznym analizowaniem tych głębokich uczuć. Nie. Ja w styczniu porandkuję z tą osobą, ale nie pokażę jej uczuć moich, moich tych głębokich. One nawet jak gdyby w jakiś sposób znikają. Dosłownie. Wszystko się robi takie lekkie u was. Pomimo energii ogólnej u was, energii ogólnej, która jest energią ścierania się, niezgadzania się z waszą osobą, wewnętrznego konfliktu. Dużo myślę, czy powinienem, czy to jest dobrze, czy tak powinienem do mojej osoby. Tu jest taki konflikt wewnętrzny i nawet jakiś konflikt z tą osobą, ale energia wasza, wasza wewnątrz koziorożca jest lekka. To jest, to jest fajne. Ile minut? czternaście. Słuchajcie, i teraz tak. Um, wydaje, jejku, wydaje mi się, że żadne z was nie zadziała, bo koziorożce, wasza osoba szuka, szuka jakiejś odpowiedzi wewnątrz siebie, a wy, nie wiem, w styczniu zosta- pozostajecie w jakiejś swojej rodzinie, w swojej rodzinie, nie wiem, w domu rodzinnym, dos- dosłownie w domu rodzinnym, nie wychodzicie do siebie. Nie wychodzi ani jedno, ani drugie. Dobra. Dzięki za oglądanie, koziorożce. Pięknego nowego roku. Macie dobrą energię. Wy macie dobrą. Wasza osoba ma trochę gorszą, ale wy macie fajną energię. Taki luz. Wchodzi w was taki luz noworoczny. I oby tak było. Trzymajcie się. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa.